Tekst manny na dziewiątego maja. Jak więc przyjęliście Jezusa Chrystusa, Pana, tak w Nim żyjcie, zakorzenieni i budujący się w Nim, i umacniający się w wierze, tak jak was nauczono, przepełnieni wdzięcznością. Kolosensów rozdział drugi wersety szósty i siódmy. Komentarz parauzyjny. Wśród nauczycieli fałszywych nauk, którzy są zdania, że utwierdzenie w wierze nie jest ani konieczne, ani wskazane, powszechnie panuje odczucie, że być utwierdzonym znaczy być bigotem. Tak też jest w przypadku osoby, która jest na tyle nieuczciwa w swoim umyśle, że przyjmuje i mocno trzyma się tego, czego nigdy nie potwierdziła ani zdrową logiką, ani autorytetem Biblii. Nierozumnym bigotem nie jest jednak ten, kto w szczerej wierze w oparciu o autorytet Boga przyjmuje Jego słowo. Jedynie ci, którzy tak postępują, są utwierdzeni w prawdzie. Różnica między silnym i niezachwianym chrześcijaninem a bigotem polega na tym, że jeden jest utwierdzony w prawdzie, natomiast drugi, w błędzie. Reprint numer trzy tysiące dwieście piętnaście. Komentarz epifaniczny. Przyjmujemy Jezusa Chrystusa jako Pana przez rezygnację ze swej woli i przyjęcie Jego woli za własną. Powinniśmy zawsze w tym trwać. Jesteśmy w Niego wkorzenieni, gdy jedynie z Niego czerpiemy zaspokojenie naszych potrzeb. Jesteśmy na Nim zbudowani, jeśli budujemy charakter podobny do Jego charakteru. Jesteśmy utwierdzeni w wierze zgodnie ze Słowem, gdy niewzruszenie w Nim pozostajemy. Obfitujemy w wierze z dziękowaniem, gdy z wdzięcznością w niej wzrastamy. Równoległe cytaty według tak zwanego przekładu dosłownego Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, S N P D. Ewangelia Jana rozdział pierwszy werset dwunasty. Lecz tym wszystkim, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Boga, tym, którzy wierzą w Jego imię. Filipensów rozdział pierwszy werset dwudziesty siódmy. Tylko postępujcie, jak przystało ludziom wolnym, w sposób godny Ewangelii Chrystusa, abym czy przyjdę i was zobaczę, czy nieobecny usłyszę, co się u was dzieje, wiedział, że stoicie w jednym duchu, jednomyślnie walcząc wspólnie w wierze Ewangelii. Pierwszy Tesaloniczan rozdział czwarty werset pierwszy. W końcu, bracia, prosimy was i zachęcamy w Panu Jezusie, abyście tak jak przejęliście od nas, jak macie postępować i podobać się Bogu, jak zresztą postępujecie, abyście tym bardziej obfitowali.
List Judy wersety trzeci i dwudziesty. Ukochani, podejmując wszelkie staranie, aby pisać wam o naszym wspólnym zbawieniu, miałem potrzebę wezwać was do podjęcia poważnej walki oraz na zawsze przekazaną świętym wiarę. Wy zaś, ukochani, budujcie siebie samych w waszej najświętszej wierze, módlcie się w Duchu Świętym. Efezów rozdział drugi wersety od dwudziestego do dwudziestego drugiego, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest Chrystus Jezus, w którym cała budowla razem spojona wyrasta na święty przybytek w Panu, w którym i wy razem jesteście budowani na mieszkanie Boga w duchu. Rozdział trzeci werset siedemnasty, aby Chrystus przez wiarę zadomowił się w waszych sercach, a wy, zakorzenieni i ugruntowani w miłości. Rozdział czwarty werset pierwszy, zachęcam was zatem ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, w którym zostaliście powołani. Kolosensów rozdział pierwszy werset dwudziesty trzeci, o ile trwać będziecie w wierze, ugruntowani, stali i niewzruszeni w nadziei płynącej z Ewangelii, którą usłyszeliście zwiastowaną każdemu stworzeniu pod niebem i której ja, Paweł, zostałem rzecznikiem. Rozdział trzeci werset siedemnasty, i wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub czynie, czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Izajasza rozdział sześćdziesiąty pierwszy werset trzeci, abym włożył płaczącym nad Syjonem, abym dał im zawój zamiast popiołu, olejek radości zamiast żałobnej szaty, pieśń pochwalną zamiast ducha zwątpienia. I będą ich nazywać dębami sprawiedliwości, szczepem Jahwe ku jego sławie. Pierwszy Koryntów rozdział trzeci wersety dziewiąty i jedenasty, bo my jesteśmy Bożymi współpracownikami, a wy Bożą rolą, Bożą budowlą jesteście. Fundamentu bowiem innego nikt nie jest w stanie założyć poza już założonym, którym jest Jezus Chrystus. Pierwszy Piotra rozdział drugi werset piąty, i wy sami, niczym żywe kamienie, jesteście budowani, jako dom duchowy, do świętego kapłaństwa, do składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Drugi Piotra rozdział drugi werset dwunasty, ci zaś jak nierozumne zwierzęta, urodzone z natury na schwytanie i zabicie, bluźnią temu, czego nie znają, w zagładzie ich też zostaną zgubione.
Dzieje apostolskie rozdział dwudziesty werset trzydziesty drugi, a teraz powierzam was Bogu i słowu Jego łaski, zdolnemu zbudować i dać dziedzictwo między wszystkimi uświęconymi. Drugi Koryntów rozdział pierwszy werset dwudziesty pierwszy, tym zaś, który utwierdza nas wraz z wami w Chrystusie i który nas namaścił, jest Bóg. Pieśni dwieście sześćdziesiąt siedem, sześć, osiemdziesiąt siedem, sto trzynaście, sto siedemdziesiąt dwa, trzydzieści siedem, trzysta dwadzieścia cztery. Wiersze Brzasku, jedenaście, Nasz Mistrz. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem. Tekst manny na dziewiątego maja. Jak więc przyjęliście Jezusa Chrystusa, Pana, tak w Nim żyjcie, zakorzenieni i budujący się w Nim, i umacniający się w wierze, tak jak was nauczono, przepełnieni wdzięcznością. Kolosensów rozdział drugi wersety szósty i siódmy. Pytania, jakimi były w tym tygodniu moje doświadczenia związane z tym tekstem? Jak one zostały przyjęte przeze mnie? Co mi w tym pomagało lub przeszkadzało? Jaki był wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.